Obliczenia zaczniemy od zapisania przykładu bez kreski ułamkowej. Kreskę ułamkową zastępuję znakiem dzielenia. Tutaj widzimy liczbę mieszaną. Tutaj też jest liczba mieszana. Zamieńmy obie liczby na ułamki niewłaściwe. Robimy to w ten sposób. Mnożymy dwa razy sześć i dodajemy jedynkę z licznika. I wynik, który otrzymamy, zapisujemy w liczniku ułamka, nowego ułamka. To jeszcze raz. dwa razy sześć dodać jeden to się równa trzynaście. trzynaście zapisuję tutaj, natomiast pod spodem przepisuję mianownik tego ułamka. Znak dzielenia przepiszę. No i teraz zamieniam kolejną liczbę. jeden razy dziewięć to dziewięć, dodać cztery to trzynaście. Ten znak zamieniam na mnożenie, a ten ułamek muszę odwrócić. Dzielenie przez ułamek to inaczej mnożenie przez odwrotność. Tutaj skracam przez trzynaście. Zostają mi jedynki. Tutaj skracam przez trzy. Ostatecznie wynik to trzy drugie. Możemy jeszcze ten ułamek zamienić na liczbę mieszaną. No i to tyle w tym odcinku. Za chwilę kolejne przykłady. Zapraszam do subskrybowania kanału, udostępniania rozwiązań. No i do usłyszenia za momencik. Pa, pa!